Dziś kilka nowych narzędzi w programie Paint. Uruchomię najpierw program. Naciskam na ikonce wyszukiwania, wpisuję dwie literki P, A. Paint pojawił się na liście. Albo klikam na nim myszką, albo naciskam Enter. Pracę zacznę od zapisania pliku. Plik, następnie zapisz. Przy zapisywaniu istotne są dwie rzeczy. Nazwa pliku i lokalizacja. Czasem również będziemy zwracali uwagę na typ zapisu. To dla nas w tej chwili nieistotne. Standardem Painta jest format P N G i niech tak zostanie. Nadam nazwę plikowi. Wielokąty to nazwa ćwiczenia. Wpisuję klasę i wpisuję swój numer w dzienniku. Teraz miejsce. U mnie jest to dysk dane i odpowiednio umieszczony folder z pracami dla klasy piątej. Plik został zapisany. Ustawię teraz wielkość kartki. Plik, właściwości, szerokość wpiszę tysiąc, oczywiście w pikselach, wysokość zostawię pięćset. Podpiszę pracę imieniem i nazwiskiem. Do tego służą narzędzia tekstowe. Narysuję pole tekstowe. Wy oczywiście wpiszecie tutaj swoje imię i nazwisko. Klikam myszką z boku, żeby pole utrwaliło się na kartce. Dwa narzędzia chcę dziś pokazać. Jedno z nich wielokąt. Wybiorę kolor czarny jako pierwszy, kolor drugi jest kolorem białym. Jak rysujemy wielokąt? Wciskam lewą myszkę, narysuję odcinek. Teraz puściłem myszkę i będę teraz tylko klikał. Kliknąłem na punkcie początkowym, co zamknęło krzywą. Można było również w innym miejscu kliknąć dwa razy myszką. I teraz dwa razy kliknę myszką. Łamana została zamknięta w wielokąt. Te wielokąty są puste w środku. Można również wykorzystać narzędzie wielokąt do rysowania barwnych kompozycji, barwnych elementów. Kliknę myszą z boku, żeby wielokąt został utrwalony. Zmienię teraz kolory. Pierwszy na czerwony, kolor drugi zmienię na żółty. Sprawdzę kontur, pełny kolor, bardzo dobrze. Wypełnienie ustawione bez wypełnienia. Ustawię pełny kolor. I zobaczmy, jak teraz będzie się narzędzie zachowywać. Pierwszą linię rysuję normalnie, klikam. Widzimy, że nasz wielokąt wygląda dużo ciekawiej. Dwa razy myszką kliknę.
Oto uzyskaliśmy taką abstrakcyjną figurę. Czyli narzędzie wielokąt, rzecz znana. Zmienię teraz narzędzie na krzywa. Krzywa, jak widać, nie ma wypełnienia aktywnego, dlatego że jest to tylko i wyłącznie linia. Posiada kontur. Krzywa składa się z czterech punktów. Narysuję najpierw linię. Puszczam mysz. Mam dwa punkty, początkowy i końcowy. I teraz dwoma punktami trzeba tę krzywą wygiąć. Ustawiam myszkę tutaj, wciskam mysz i wciśniętą ruszam. Dopóki jest wciśnięta myszka, dopóty mogę z tą krzywą wyczyniać, jak widać, rozmaite akrobacje. Puszczam mysz i teraz drugi punkt wykrzywiający. Mogę na przykład taką falę ustawić. Jeżeli chcemy, żeby krzywa zachowała swój kształt już po pierwszym wygięciu, rysuję najpierw linię, wyginam. Załóżmy, że to, co teraz zrobiliśmy, odpowiada nam. Trzeba tu kliknąć jeszcze raz. I teraz krzywa przyjęła taki właśnie kształt. Krzywą można wykorzystać do rysowania czegoś, co wygląda jak kropla albo płatek kwiatka. Pierwszy ruch wykonuję bardzo niewielki. Teraz klikam myszką dość daleko od tego pierwszego elementu, który narysowałem. Klikam myszą raz, wciskam mysz ponownie i przesuwam w bok. I uzyskałem coś, co można wykorzystać jako płatek kwiatka. Jeszcze raz. Krótki ruch myszą. Klikam myszką, wciskam mysz ponownie. Oczywiście znamy narzędzia takie jak zaznacz. Możemy teraz ten element obrysować i przesunąć go w to miejsce. Pojawił się problem. Żółty kolor w tym miejscu i biały, który zupełnie niepotrzebnie razem z tym moim płatkiem się przesuwa. Jak wybrnąć z tej sytuacji? Po pierwsze, przyczyną tej żółtej plamy tutaj jest drugi kolor. On jest w tej chwili kolorem tła. Kliknę na nim i zmienię go na biały. Natomiast to, że ten biały obszar przesuwa się razem z płatkiem, jest spowodowane tym, że w narzędziu zaznacz nie mamy zaznaczenia przezroczystego ustawionego. I zobaczmy, jak to teraz będzie wyglądać. Teraz już wędruje sam płatek, tylko i wyłącznie. Do wykonania macie rysunek zgodnie z poleceniem. Staramy się uzyskać tego typu efekt.
Tu zastosowałem narzędzie wielokąt. Myślę, że łatwe do wykorzystania. Natomiast liść został przeze mnie narysowany krzywą. Podobnie w przypadku tego kwiatka. Też użyłem narzędzia krzywa. Oczywiście wasze rysunki nie muszą być identyczne jak te, które są na karcie z wzorami. Staramy się narysować coś, co będzie liść przypominało. Staramy się również wykorzystać te same kolory, które tutaj są u mnie wybrane. Miłej pracy życzę.